Witam w moim następnym odcinku. Zajmiemy się dzisiaj etymologią nazw ptaków, czyli ich pochodzenie. Pierwszym ptakiem będzie ptak lodówka. Gatunek kaczki. Jej nazwa wzięła się stąd, że żyje tam, gdzie jest dużo lodu, czyli na przykład można ją spotkać w całej półkuli północnej, czyli obszar, gdzie jest dużo lodu. Kolejnym ptakiem, drugim, jest batalion. Wziął swoją nazwę od tego, że na wiosnę samce się zbierają i samice na bagnach i samce toczą walki o samice. I można to zaobserwować w Polsce w Biebrzańskim Parku Narodowym. Batalion jest na logo jego. I ktoś przechodził obok takich walk batalionów i skojarzyło mu się z walczącymi batalionami. Następnym ptakiem będzie ślepowron. Wziął swoją nazwę od tego, że ten, kto mu dał nazwę, zobaczył ptaka śpiącego w dzień w zaroślach i pomyślał, że to dziwne, że śpi w dzień, i uznał, że jest ślepy. To jest pierwszy człon nazwy, a drugi wziął się od dźwięku wydawanego przez ślepowrona, głównie nocą. Jest to gardłowe ochryple krakanie, podobne do krakania wrony właśnie. Następnym ptakiem będzie głuptak. Ptak o bardzo dziwnej nazwie, a wziął swoją nazwę od tego, że kiedy ludzie przyszli na wyspy, gdzie gniazdowały głuptaki, głuptaki tak bardzo się nie spodziewały, żeby ktoś przyszedł na wyspę i też z obrony gniazda po prostu nie odlatywały, a ludzie po prostu je brali do rąk i na mięso zakładali wioski, niszcząc ich gniazda. I stąd wzięła się nazwa, że po prostu nie odlatywały. No cóż.
Kolejnym ptakiem będzie zimorodek. Nie, jego nazwa nie pochodzi od tego, że rodzą się w zimie, ale pochodzi to od tego, że dawniej zimorodek był ziemiorodkiem, co oznaczało, że rodził się w ziemi, co było poprawną formą, bo zimorodki gniazdują w skarpach nad rzekami. Kolejnym ptakiem, ostatnim, będzie dudek. Dudek po staropolsku oznaczał głupka czy tam błazna. W każdym razie kogoś nie najmądrzejszego. Został tak nazwany, ponieważ ten, kto go nazwał, zobaczył tego ptaka, jak podskakuje, rozkłada czub, składa go, znowu podskakuje, ląduje, coś tam grzebie w ziemi, coś tam nie. I uznał, że jego zachowanie jest głupie i że błaznuje, i tak go nazwał. To już koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Spróbuję zrobić drugą część, o ile jakieś interesujące nazwy jeszcze mi zostaną do omówienia. Nie zapomnijcie zasubskrybować i zalajkować. Do widzenia.